Cześć, oglądacie Gaming Lab, program o sportach elektronicznych. Dzisiaj będę mówił o zainteresowaniu polskiej ekstraklasy e-sportem, o drużynach, w których grają dziewczyny oraz o powstaniu nowej ligi gamingowej. Coraz bardziej realne staje się zaangażowanie ekstraklasy w rozgrywki e-sportowe. Puls Biznesu poinformował, że, uwaga cytat, najwyższa liga piłkarska w Polsce szykuje się do organizacji rozgrywek na wirtualnych boiskach. Chce przyciągnąć sponsorów i kibiców. Nie ma się czemu dziwić, w końcu Legia Warszawa już ma swoją sekcję e-sportową. O ile przeważnie mówi się o zainteresowaniu klubów sekcjami gry piłkarskiej FIFA, to o krok dalej poszedł Piast Gliwice. W oświadczeniu czytamy, że klub interesują trzy rodzaje gier. Oprócz FIFA jest to również LoL i CS. To dopiero zapowiedź prawdziwej rewolucji, bo kluby piłkarskie dysponują budżetami i zapleczem często nieosiągalnym dla organizacji e-sportowych. Jedno jest pewne, robi się ciekawie. Kluby sportowe widzą, że gaming wzbudza coraz większe zainteresowanie, a młode pokolenie chętniej ogląda wirtualne zmagania niż te na stadionie. Nie dziwię się więc zainteresowaniu klubów e-sportem. Nic tak nie motywuje do działania jak perspektywa utraty pieniędzy. Mamy plotki o nowej lidze planowanej przez Ekstraklasę, ale mamy też fakty. Na takiego newsa musieliśmy długo czekać. Rusza Polska Liga Esportowa. Podczas pierwszego sezonu zawodnicy konkurować będą o 240 tysięcy złotych. Rozgrywki w CS-a i LoLa zaczną się w marcu, a skończą w czerwcu. Takich inicjatyw polski gaming potrzebuje. Polski gracz CSGO Paweł Innocent Mocek dołączył do niemieckiej drużyny Penta. Dlaczego to ciekawe? Do tej pory Polacy w CSGO raczej trzymali się polskich drużyn. Mimo że na scenie istnieje dużo międzynarodowych miksów, to nasi rodacy woleli grać w zespołach, gdzie na TeamSpeaku rozmawia się po polsku. Innocent uznał jednak, że warto pójść śladami Roberta Lewandowskiego. Co ciekawe, Paweł to nie tylko zawodnik, to również analityk i ekspert, który wielokrotnie pojawił się w transmisjach telewizyjnych, między innymi tych organizowanych przez ESL. Trzymam kciuki za byłego zawodnika Team Kinguin. Paweł bez wątpienia ma wystarczające umiejętności, żeby powalczyć o najwyższe cele. Czy gaming to dyscyplina dla dziewczyn? Oczywiście, że tak. Nie ma żadnego powodu, aby kobiety grały słabiej niż mężczyźni. Niestety kobiece rozgrywki zawsze wzbudzały mniejsze zainteresowanie niż mecze z udziałem mężczyzn. A szkoda. Ostatnio, polska kobieca scena e-sportowa wygląda naprawdę tragicznie. Dlatego warto odnotować fakt powstania nowego damskiego teamu CSGO. E-Blue Angels to zespół stworzony przez doświadczone zawodniczki. Dziewczyny, trzymam za Was kciuki. W e-sporcie musi być miejsce dla kobiet. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału, do wejścia na mojego Facebooka, no i przede wszystkim zapraszam za tydzień na kolejną dawkę e-sportowych informacji.